Podczas gdy King mówił o filozofii ruchu, Abernathy był, Abernathy, były mentor Kinga, jego wieloletni przyjaciel i skarbnik oraz sekretarz konferencji chrześcijańskich przywódców Południa, pomagał ludziom zrozumieć poszczególne etapy całego zamierzenia. Teraz, mówił do publiczności pobudzonej płomiennym przemówieniem Kinga, pozwólcie, że powiem, jakie to ma znaczenie dla jutrzejszego poranka. Doktor Martin Luther King junior był liderem, ale sam nie byłby w stanie zmienić Ameryki. On inspirował ludzi, a po to, by stworzyć wielki społeczny ruch, potrzebna była organizacja. Podobnie jak w przypadku niemal wszystkich przywódców w otoczeniu Kinga, nie brakowało ludzi, którzy wiedzieli lepiej, jak się do tego zabrać. Każdy wielki przywódca, każda osoba wiedząca dlaczego przyciąga do siebie zainspirowane osoby wiedzące jak, które biorą nieuchwytną sprawę, budują dla niej materialną infrastrukturę i starają się wcielić ją w życie. Bez tych ludzi i bez owej infrastruktury niemożliwe byłoby dokonanie jakichkolwiek zmian i niemożliwy byłby jakikolwiek sukces.